Jeżeli jesteście w trakcie jesiennego rozmnażania traw i bylin albo dopiero planujecie, to chciałabym Wam przypomnieć o kilku ważnych kwestiach. A jeżeli się zastanawiacie, czy to jest na pewno dobry moment na to, żeby rozmnażać tego typu rośliny, to tak, jest to idealny moment, ponieważ ziemia po lecie jest nagrzana i jest też teraz więcej wilgoci, dzięki temu rośliny szybciej i lepiej się ukorzeniają. No i też są przygotowane z wiosną już do startu i nie znoszą tego stresu wiosennego po przesadzeniu, co może spowodować, że te rośliny będą wolniej się ukorzeniały i będą słabiej rosły. Poza tym wczesną wiosną też często jest susza i upały, które im nie służą. Przyjmuje się taką zasadę, że rośliny, które kwitną jesienią, rozmnażamy wiosną. Czyli rośliny, które teraz kwitną, lepiej ich nie rozdzielać, czyli na przykład rozchodniki, jeżówki, rudbekie, ale też trawy ozdobne. Warto uważać na takie trawy jak miskanty, rozplenice, rośliny niepochodzące z naszej strefy klimatycznej, ponieważ są wrażliwe na wymarzanie, przemarzanie. I to samo dotyczy innych delikatnych, wrażliwych roślin. Z ich rozmnażaniem, podziałem lepiej wstrzymać się do wiosny. Ale doniczka ubrudzona. Wszelkie rośliny, które są wrażliwe na przesadzanie, na przykład peonie czy ciemierniki, podczas ich rozmnażania nie wykopujemy całej bryły korzeniowej, tylko wykopujemy fragment, który chcemy przenieść do innego fragmentu ogrodu. Po wykopaniu trzeba pamiętać, żeby taki dołek zasypać ziemią kompostową i obficie podlać. Oczywiście pobrana sadzonka powinna mieć rozwinięty, gęsty system korzeniowy. W przypadku, gdy sadzonka jest niewielka, ma niewielkie korzenie, a dużo liści, to warto takie liście przyciąć, zredukować, żeby był odpowiedni balans między tym, co ma się znaleźć pod ziemią, a tym, co jest nad ziemią. Gdy wykopujemy bylinę, którą będziemy chcieli później rozdzielić, to staramy się wykopać jak najwięcej korzeni. Do rozdzielania możemy po prostu użyć siły albo przeciąć szpadlem. Chore liście wycinamy, urywamy. Po rozmnożeniu bylin warto również pamiętać o ich regularnym podlewaniu. Jeżeli jest sucha pogoda, jest ciepło, bo podobno październik ma być piękny w tym roku, piękny i ciepły, nawet do 20 stopni, oby, wtedy będzie więcej pracy zrobionej w ogrodzie, to oczywiście trzeba pamiętać o podlewaniu. I w pierwszym tygodniu warto podlewać codziennie, ale w następnych ograniczyć podlewanie, żeby rośliny korzeniami zaczęły szukać wody. Gdy rośliny przesadzaliśmy w mocno nasłonecznione rabaty, to warto im się przyglądać pod kątem, czy za bardzo słońce ich nie wysusza, czy nie są takie zmęczone, osłabione. W takim przypadku warto rośliny ocienić, zasłonić, nawet postawić jakieś krzesło ogrodowe czy coś, żeby cień padał w godzinach południowych na taką roślinę. Zanim przesadzimy sadzonkę w miejsce docelowe, to oczywiście warto przygotować dla niej odpowiednie miejsce. Gdy wykopiemy dołek, to warto ziemię macierzystą wymieszać z ziemią z worka czy ziemią z kompostownika w proporcji 50 na 50. Lepiej unikać sypania tylko torfu lub samego cudownego kompostu do dołka, bo przez to tworzy się taki lejek, w którym roślina wytwarza korzenie, ale przez to, że ziemia po bokach nie jest najlepsza, to nie chce się rozrastać na boki. I przez to, że wymieszamy ziemię z worka, z kompostownika z ziemią macierzystą, to roślina chętniej rozrasta się na boki. I jak sadzimy roślinę, to warto ją posadzić troszeczkę niżej, oczywiście na takiej wysokości jak rosła wcześniej, żeby jej nie zakopać za głęboko i też nie za wysoko, żeby korzenie nie były odsłonięte. I gdy posadzimy troszeczkę głębiej niż pozostałe rośliny, to utworzymy wokół rośliny nieckę, gdzie będzie się kumulowała woda opadowa i ta, którą będziemy je podlewali. I tu mamy nieckę. Ojej, cebulka. Warto przestrzeń wokół roślin wymulczować, wyłożyć na przykład liśćmi, słomą, trocinami, korą, żeby jak najwięcej wilgoci zachować wokół rośliny, ale też gdy przyjdą mrozy, a roślina jest na przykład wrażliwsza, to będziemy mogli to podgarnąć pod roślinę, żeby ją uchronić przed wymarzaniem. Jeżeli wykopaliśmy, pobraliśmy sadzonki, ale nie możemy ich w danym momencie posadzić w miejsce docelowe, to nie zapominajmy o tym, żeby je zadołować. Wystarczy je położyć w ocienionym miejscu i przysypać korzenie, żeby nie przeschły, a następnie przed posadzeniem warto ją intensywnie podlać. Nawet możemy ją wstawić na godzinę, dwie do jakiegoś naczynia z wodą. Roślinę po posadzeniu warto oczyścić z brzydkich, suchych liści. No i oczywiście na rozmnażanie, rozdzielanie bylin traw ozdobnych warto wybrać dzień pochmurny, a najlepszy będzie dzień deszczowy. W naszych rejonach się mówi, że jak się sadzi w błoto, to się rodzi złoto. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny. Będę wdzięczna, jak posadzicie kciuki w górę pod filmem. Zachęcam do subskrypcji z dzwoneczkiem i do zobaczenia w kolejnych filmach. Przyjemnej i owocnej pracy. Do następnego.